Wiesz, moja polonistka jest okej. To prawdziwa humanistka. Zawsze mówi, będzie z ciebie człowiek.
A moja anglistka to skończona filozofka. Stale powtarza, wiem, że nic nie wiesz.
Za to moja informatyczka to istny rentgen. Słyszę od niej zawsze: widzę, że masz głowę pustkę.
A to jeszcze nic, moja kochana katechetka jest prorokiem. Powiedziała dzisiaj, znów dostaniesz jedynkę. I dostałem.
I można by tak w nieskończoność przywoływać uczniowskie złote myśli na temat nauczycieli, lekcji czy poszczególnych przedmiotów, ale czas nieubłaganie biegnie, więc pora na podziękowania. Drodzy pedagodzy, jesteśmy Wam wdzięczni.